Zadanie 13. W prostopadłościennym akwarium o wymiarach podanych na rysunku woda sięga do 2/3 jego wysokości. Ile litrów wody jest w akwarium? Zwróćmy uwagę, że mamy dane w centymetrach, a wiemy, że 1 decymetr sześcienny to jest 1 litr. O, 1 litr. Zatem pozamieniamy sobie to na decymetry, to jest po prostu odpowiednio 6, 5 i 8. Wliczmy pojemność całkowitą tego akwarium, czyli 6 razy 5 razy 8, czyli 5 razy 8 40, 4 razy 6 to 240 decymetrów sześciennych. To nie jest prawidłowa odpowiedź, to nie jest koniec. Pamiętajmy, że woda sięga do 2/3 wysokości, zatem pomnóżmy sobie 240 razy 2 trzecie równa się 3 z 24 skrócimy. To jest 24 na 3 to jest 8 i 8 razy 2 to jest 16, 0 dopisujemy 160 litrów. Zaznaczamy C.